Witam serdecznie wszystkich zbieraczy i grzybiarzy. Widziałem, że już w internecie się pokazały grzyby, więc pora sprawdzić moje miejscówki. Zaraz będziemy i przekonamy się, czy u mnie też się pokazały, czy jeszcze za wcześnie. Chociaż wiele bym sobie nie obiecywał, bo jest kilka dni padało. No a teraz taka parówa, to myślę, że wszystko będzie wszystko będzie zajęte przez robaki. No ale jak, jak znajdziemy, to się okaże, jakie, jak one wyglądają. No jeszcze nic nie ma, ale zaraz dotrzemy do tych miejsc, gdzie w zeszłym roku też się trochę spóźniłem. No i patrzcie, mamy pierwszego borowika. I to podwójny. Nie, jest więcej. Jeden jest tutaj, drugi, tam w oddali dwa są. Patrzcie, zaraz je pozbieramy. Oj, mam malutki koszyk, ale myślę, że się wszystko zmieści. Raz, tu jest kolejny. O, no. Drugi. Tu są dwa. Takie piękne. O. O. No, Perełka, zostaw. Piękne okazy. Przykryjemy i poszukamy dalej.
No, co my tu mamy? O, też jest jeden. No, ładny. I szukamy dalej. Czyli już, już zaczynają. Przejdziemy się tu jeszcze kawałek. Czyżby nie było więcej? Zobaczymy tutaj. Wow, patrzcie. I się spóźniłem, kurczę, no. Patrzcie, jeden rozpadnięty już. Tutaj, popatrzcie, jaki, jaki duży. Zostawię koszyk i wam je wszystkie pokażę. Popatrzcie. Ja nie mogę. Kurczę, mogłem być wcześniej. Wam je wszystkie pokażę. Zobaczcie, tu jest jeden. Tu jest kolejny. Tutaj rosną jeden, dwa, trzy. Ale widzę, że już się robaki zjadają. Tu jest też. Tutaj jest kolejny. Nie, one są miękkie już. Chociaż tego mógłbym wziąć. O, o jaki przepiękny. O, tego zabierzemy. Tego zabierzemy. A tę resztę musimy zostawić. Ale chodźcie, pokażę wam kolejne. Tu jest jeden. Popatrzcie, tam jest już rozpadnięty. O, i tu mamy małego maluszka. Tego zabieramy. Taki ładny. Tu jest kolejna sztuka. Tutaj zobaczcie, ile tu ich się pokazało. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Oj, ten jest też miękki. Już go nie będziemy brać. Tutaj popatrzcie. Ten. Tu jest też już robaki po nim chodzą tutaj.
Tego możemy za- zabrać. O, piękny okaz. I wam pokażę dalej, bo tu jeszcze widziałem. Gdzie tu je widziałem? Jeszcze były. O, jest ładny maluszek tutaj. Popatrzcie. O. No. A z reguły te usiatkowane to zawsze były robaczywki. O, tu jest następny maluszek. O. No. Przykrywamy. Poszukamy dalej tutaj. O, jest jaki piękny. Popatrzcie, jaki grubasek. O. No. Tego to zabieramy. O. No. Przykryjemy. A miałem chęć iść szybciej. No i szkoda, że nie poszłem. To bym je pozbierał wszystkie. A tak tylko te mniejsze. Ale nic. To jest też przepiękny. O. O. Ale coś się z niego da wykroić. O.